Uraź. Uwaga, zabieram go. Albo i nie zabieram.
Tak, tak, już. No grzeczny jesteś, grzeczny.
Ten powinien być odrobinę lżejszy.
Oj, powiem. Znaczy...
No ja mam.
No i Tomek,
Tyle nie będzie, bo i tak.
to jest za...
Nieledwie, że byliśmy przed chwilą świadkami wydarzenia wielkiej wagi. Urodzin młodej foki. Ja nie przypadkiem mówię o wadze, bo ona zaraz wylądowała na wadze.
No, ważymy nasze potomstwo. Bardzo często, to jest jeden z elementów naszego projektu badawczego, staramy się zbadać to tempo wzrostu. Szczerze mówiąc, można nad foką stać i widzi się, jak ona rośnie, bo ona przy, przybiera no, dwa, dwa i pół kilograma dziennie.
W kadrze niemalże, tak? Może urosnąć.
Nie?
No to nieźle, taki przyrost
To, to, to...
Ale to rozumiem, że tylko młoda foka.
niespotykany.
Starzec sobie nie może pozwolić na takie przyrosty, nawet i u fok.
Nie no, jej, jej mama w tym czasie chudnie. Jak mieliśmy fokę na wykarmieniu sami, yy, bo matka nie miała mleka, yy, pani Iwona, która jest opiekunką fok, wychowała ją od, od drugiej nocy już, to yy, robiąc wszystko według no, najlepszej wiedzy, mieszanki z tranem, specjalnym mlekiem, yy, papką rybią i tak dalej, i tak dalej, udawało nam się, udawało nam się po dwóch dniach osiągać przyrosty sto dwieście gram. Dzięki temu foka żyła, bo to było nasze zadanie. Nie, nie umarła nam, tak? sto dwieście gram przybiera dziennie, a obok te, które miały matkę, właśnie przybierały dwa, dwa i pół kilo.
Nie da się podrobić tego mleka, jednym słowem.
Tak, natura najlepiej żywi.
Tak, i, i potem oczywiście, potem się wszystko wyrównało, bo jak nasza już doszła, dorosła do, do wieku, kiedy zaczęła jeść ryby, to jadła tak intensywnie, tamte z kolei schudły, ta dorosła, jak żeśmy wszystko się wyrównało, nie?
I wszystko się wyrównało potem.
Ja widzę, że
Ale uratowaliśmy ją tym.
No to wielki wyczyn. Te małe foki przypominają czasami takie małe niedźwiadki wręcz. Takie futerko jest całkiem inne niż na dorosłych osobnikach. Czy to futerko już jest w stanie ochronić te małe foczki od pierwszych dni przed zimną wodą, czy one jeszcze nie wchodzą albo starają się być poza, poza wodą?
Nawiązując do niedźwiadki, niedźwiadki nie tracą tego futerka, a foki za dwa tygodnie zaczną tracić.
Aha.
dla nas, cywilizowanych zmarzlaków, to jest chyba najbardziej uderzający yy, szczegół w biologii fok, że zimą się rodzą, na lodzie wręcz.
Tak, ale, ale rodzą się bałtyckie, prawda?
No o nich mówimy cały czas.
Atlantyckie szare się rodzą, innej, innej porze, kanadyjskie jeszcze innej, innej porze. No, rodzą się teraz, na przełomie lutego i marca, na całym Bałtyku się rodzą.
A z czym to jest związane, że właśnie o takiej Wydawałoby się niekorzystnej porze.
Za chwilę, jak młode będą wchodzić do brzegu, przy brzegu będą ławice śledzia szły na, ta, na, na tarło, prawda? Więc on, one się rodzą w rytmie całego ekosystemu.
Więc z rybą, z pokarmem.
Tam będzie dla, dla nich czekało to śniadanie wyższego rzędu.
Ale w każdym razie jest tutaj wszystko biologicznie w porządku.
Tak jest.
Urodziło się to dziecko kiedy trzeba i jak trzeba.
No, nasze rodzą się w nocy. Nie można tego poobserwować sobie tak y, swobodnie. Y, robimy to przez system monitoringu. Y, kam- tak.
Tak, macie cały system obserwowania. Każdy krok, o ile to krokiem można nazwać, jest widziany.
Pra, pra, prawie każdy, na tyle nas stać, te kamery wszystkie tutaj wokoło obserwują i, i rejestrują porody.
No dobrze, a jak już ten potomek jest na świecie, to jest i co z nim dalej? Jak to się odbywa w naturze, a jak to jest tutaj? I co będzie z tym waszym przychówkiem?
Tu jest prawie tak samo jak, jak, jak w naturze, z tym, że nie dajemy szansy fokom, aby nie chciały żyć. Bo w naturze jest tak, że jak przestaną jeść mleko, to po pewnym czasie głodówki idą do wody, żeby zacząć łowić ryby. Niektóre z tych fok nie idą do wody i nie zaczynają łowić ryby, czyli giną.
One są niejako skazane przez naturę.
Tak, tak.
To jest taka naturalna selekcja. Nie jesz, giń.
Naturalne, tak, tak.
Ja jem, to nie zginę.
Natomiast my, starając się zrekompensować straty, jakie są w zasobach fok z tytułu przyłowu, chorób i tak dalej, antropogenicznych właśnie tych, tych wszystkich czynników zagrożeniowych, staramy się yy, yy, tak, aby każda foka przeżyła ten okres, nauczyła się jeść, łowić żywe ryby i potem je wypuszczamy.
No ale dla tej młodej foczki to się dopiero zaczyna okres pobytu tutaj, w tym waszym gościnnym miejscu. Natomiast kiedy foki stąd idą w morze? Młode foki.
Zwykle jest to w okolicach Dni Morza, czyli to jest ostatni tydzień czerwca.
A to, to, to święto nie jest na tą część.
Nie, ale staramy się jakby podkreślić, bo w ten czas się o dużo o morzu mówi, a dzięki fokom też się właśnie o morzu mówi więcej.
Jest dobra okazja, by więcej szumu zrobić takiego fajnego.
To tak, yy, takiego morskiego szumu wewnątrz kraju, prawda, że, że jednak Polska le, leży, leży nad morzem.
W końcu morski kraj jesteśmy, no jakby nie mówić.
O, pan bardzo P R-owsko myśli, widzę. To, to dobry znak dla fok.
Nie mam wyjścia, jestem mieszkańcem wybrzeża i, i, no. i moje, jakość mojego życia zależy od tego, jak naród sika do tego morza, nie? Więc, <laughs> no więc właśnie.
O, tego to na pewno. No i od świąt. A jak odbierają, jakim to jest świętem dla fok, że są wypuszczane? To one się rwą w ogóle na tą wolność, czy macie trudności z ich wypuszczeniem?
No, dla, dla nich jest to duży szok, tak otwarcie skrzynki i
No właśnie.
Taka duża przestrzeń, prawda?
nagle po drugiej stronie nie ma płotu, nie ma y, betonu, jest horyzont, prawda? Czegoś czego w życiu nie widziały. To, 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 to jest szok.
No ale jakiś atawizm w nich nie mieszka, że jednak to jest nasze środowisko.
Ale a potem idą, idą,
Tak jak my kochamy
Nie no, one
potem,
sawanny.
idą, bo czują ten instynkt także.
potem idą sprawdzić, gdzie jest koniec tego basenu, nie? I płyną do, nie ma do Skandynawii.
A koniec jest daleko.
A, to...
My je wypuszczamy w Słowińskim Parku Narodowym.
Aha, tam jest, tam jest Słowiński Park.
Tam jest względnie spokój, tam jest stosunkowo ma, ma, mało intensywne rybołówstwo. Zresztą rybacy tam idą na rękę nam, na czas wypuszczenia podnoszą swoje sieci, ale coraz bardziej nam się marzy, żeby wypuszczać je na, na cyplu helskim, bo Cypel Helski, ta mewia, mewia łacha w ujściu Wisły i ryf mew, taka mielizna w środku zatoki, to są te historyczne siedliska tych fok.
No to w sumie koło was by było tak naprawdę. Tam idealne miejsce do wypoczynku właśnie, tam można się wysuszyć,
Gdzie było ich najwięcej. Tak.
No więc właśnie.
pogrzać troszeczkę na słoneczku.
I chcielibyśmy, żeby jednak takie, to jest takie marzenie na razie idea fix, żeby taka kolonia na cyplu się usadowiła.
No to trzeba spróbować, no.
W ten czas można fokarium swobodnie zlikwidować, a atrakcją byłoby chodzenie na spacery do dzikich, do dzikich fok, prawda?
To i dla was może byłoby takie trochę lżejsze przeżycie, no bo by właśnie byłoby widać.
No właśnie. Proszę bardzo. Tak oto wygląda opiekun fok. Ale panie Arku, żeby być skutecznie tym opiekunem, to co pan musi? Czy pan musi mieć władzę? Czy pan musi po prostu być lubiany przez te zwierzęta? Czy może coś jeszcze jest panu potrzebne? Co najbardziej? Może znać ich język trzeba.
Znaczy język też. No, trzeba po prostu zrozumieć zwierzaki na pewno, ale tak jak pan powiedział, <clears throat> i władza, i, i to, żeby mnie polubiły. To znaczy władza musi być, ponieważ to nie jest tylko opieka taka, ale prowadzimy trening. One muszą, muszą wykonywać polecenia. No, żeby ktoś wykonał polecenie, musi czuć, że, że ja mam nad nim władzę. I dalej, dokładnie, dalej jest już ta miłość, czyli rzeczywiście to nie ma tak, że my tylko e, jesteśmy właśnie jacyś tacy srodzy i tam mamy coś, e, do czego się prawie że zmusić, bo to nie o to chodzi.
Żołądek.
My je nagradzamy. Właściwie chodzi o to, żeby one zrobiły coś dobrze i my je za to nagradzamy.
Jedzeniem.
I dzięki temu one się do nas zbliżają, no, że, ta, że tak, takiego użyję określenia, czyli są, są e, coraz bardziej zaprzyjaźnione z nami, ponieważ dokładnie przez żołądek, przez jakąś pieszczotę, bo jedna lubi...
Przez żołądek do serca.
A widzi pan, czy tylko przez jedzenie?
Nawet.
Do mnie się trafi tylko przez jedzenie, ale nie macie jeszcze jakichś innych sposobów, może żeście coś wypracowali.
Oczywiście, że mamy. To, to nie jest tylko tak, że, że jest jedzenie, choć to jest no, w pewnym sensie najwa- najważniejsza ta część, ale każda z, z naszych fok jest inna. Ale jedne y, na przykład lubią pieszczotę, jakieś drapanie. Więc oczywiście to jest również y, forma nagrody. Ja cię podrapię, popieszczę.
E, zajmujecie się tutaj też w gruncie rzeczy popularyzacją, nie jest wam obca edukacja i dydaktyka, prawda? No to musi pan znać doskonale fokę, żeby ją przedstawiać ludziom na różne sposoby.
Znaczy ja może się specjalnie nie zajmuję tą edukacją, bo tutaj mamy dział edukacji, który się tym zajmuje, ale jak najbardziej oczywiście no, muszę znać fokę, no na pewno, no to jest...
A my znamy fokę głównie z opowieści. Ona nam przypomina takie, e, takiego dużego niemowlaka o psim pysku.
I to jest pierwsze skojarzenie. A przyjrzyjmy się jej troszeczkę dokładniej. Na przykład przy pomocy pomocy dydaktycznej. Może ja bym się nadawał. Ja mam taki ym, dwuwypukłe kształty.
Super foka.
Nie sądzi pan, nie sądzi pan, że mógł pan objaśnić, jak jest foka skonstruowana na, na takim modelu, może na niedoskonałym.
No, no,
Ale, ale jak się ładnie zaprezentujesz, dostaniesz rybę, no także stój.
no tak, no niedoskonałym, ale coś, coś można spróbować.
No powiedzmy, co ja mam sobie po czego?
Kształt owalny, ale może nie do końca jednak, nie?
No, foki są chyba troszeczkę nawet y, bardziej opływowe, mi się wydaje. Y, Mimo swojej nawet tuszy, chociażby dziewczyny przed porodem są naprawdę bardzo, bardzo takie korpulentne, ale opływowe.
Przypominają trochę taki okręt podwodny, jak płynie. Bardzo taka dynamiczna sylwetka i praktycznie jak obserwowałem je tam pod wodą, to praktycznie nie wykonywały żadnego ruchu, a bardzo szybko się przesuwały do przodu.
Tak. No tak, jak nadadzą sobie już prędkości, to mogą po prostu płynąć.
O, dzisiejsze fokarium w Helu to jest okazały obiekt. A podobno to wszystko zaczęło się od, od jednej biednej, zagubionej, nieszczęśliwej foczki.
Tak, to się zaczęło tutaj dokładnie.
Uważaj, Tomek, żebyś nie wpadł, no. Bo
No właśnie.
To było kiedy...
co tam jest pod spodem?
Historyczne deski.
Nie, deski, deski są już wtórne, późniejsze, natomiast teraz nieużywane jest to.
Późniejsze.
Tam było szambo. Mieliśmy fokę ranną.
Ale chyba nie w szambie, no.
No nie, ona była w laboratorium, ale w ciągu dwóch dni to szambo trzeba było przerobić na, na pierwsze fokarium.
E, co było pierwsze? Foka czy, czy idea fokarium?
Foka. W tym wypadku foka.
I od tego się zaczęło.
Tak, i, i ratując ją, czytając inne dokumenty, je, <laughs> jak się ratuje takie foki, nagle okazało się, że w innych krajach są fokaria.
Zobaczcie, jakie te foki są sprytne. Same przypłynęły, zapukały, żebyśmy się nimi zaopiekowali, no.
Wysłałem misteriusza. No on gdzieś z Estonii przypłynął, czterysta kilometrów.
Aha.
Ale, ale do, do, dotarł tutaj. A znaleziony został w Juracie na plaży.
Co mu było? Było mu coś?
Bardzo blisko. Tak, miał, miał yy, zwichniętą albo, albo wyłamaną płetwę. On, on jedną płetwą w ogóle nie ruszał i pływał w jedną stronę wyłącznie.
No tak, jak łódź z jednym wiosłem.
A kręcił się w kółko, tak, wtedy.
No.
Miał, miał parę ran. To był jeden z tych elementów, które nie pozwalały nam jej wypuścić, bo tak sobie pomyślałem, że jak on pływa tylko w jedną stronę, te wszystkie ryby, które uciekają mu w drugą stronę, są nie dla niego.
Ta foka zrobiła dużo dobrego dla innych, dla swojego współbratyńców tak naprawdę, no.
Tak, wpierw tutaj oczyma swoim wypraszała pieniądze na fokarium.
<laughs> Nawet?
<laughs> To, to, to jej się udało.
Niesamowite.
A w jaki sposób wypraszała?
No,
Przychodzili ludzie i wzruszali się.
no po prostu tak, bo jeżeli argumentów, argumentów nie wystarcza racjonalnych, muszą dać do tego emocje.
Tak się rodziła idea, nie?
Człowiek chyba nie potrafi tak dobrze oddać, chyba, szczególnie mężczyzna, a foka wystarczy, że popatrzy. To jest Agata.
Agata, chodź.
E,
Agatka.
Agatko, słodka Agatko.
Agatka?
Dobrze im tutaj.
No, <laughs> dobrze, dobrze. Jesteśmy powszechnie chwaleni w Europie za, za taką formę nieregularną tego fokarium, za te kolory, któreśmy dobrali. Tu bardzo dużo jest nakręcanych filmów, takich zdjęć fok, które potem są wmiksowywane w firmy y, przyrodnicze.
Bo tam od spodu jak byłem, to całkiem naturalnie wygląda. Tam praktycznie jest jak od spodu można właśnie te foki oglądać.
No więc właśnie, no, no właśnie. One, one się też dobrze czują, mają swoje plaże po, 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 po drugiej stronie.
No. To jest godne, godne podziwu, że żeście zrobili coś naturalnego z rzeczy zupełnie nienaturalnych w gruncie rzeczy.
I, I człowiek może być bardzo blisko, prawda?
No bardzo, rzeczywiście. To jest najbliższy chyba możliwy kontakt.
Część przyjechała do nas z fokarium szwedzkiego i ze skansenu sztokholmskiego, a cztery młode samice za porozumieniem Ministerstwa Środowiska Polski i Estonii przyleciały samolotem wojskowym z Estonii.
Foki samolotem przyleciały, ty słyszysz,
No tak, no,
Słyszę, słyszę.
<laughs> egzotyka.
Ale to są foki reproduktory, bo to nie są już te foki właśnie, bo to te już nie wychodzą na wolność nigdy, tak?
tak, tak, to, to są, tak, tam, tamte młode, młode były y, zabrane od razu z lądu, one nigdy w wodzie nie były i dla nich naturalnym środowiskiem wodnym jest, jest fokarium.
Aha.
I to jest stado nasze rozrodcze. Ono tutaj
Aha.
A jak szybko żeście się dopracowali takiego jednego haremu foczego, pełnego?
yy, yy, no stosunkowo szybko, jak przyjechała Unda Marina, przyjechała ze Sztokholmu, to Balbin natychmiast potraktował jako swoją żonę i w roku dwutysięcznym był Adam, był, był
Widać, mocno wygłodzony był tak naprawdę.
Długo musiał czekać w celibacie na ten szczęśliwy fakt?
osiem lat.
O, to dużo dla
No to dlatego się tak
osiem lat.
foki?
szybko zabrał do roboty, no.
Fokarium jest W jakimś sensie czymś przejściowym. Kiedyś będą foki, a fokarium nie będzie już jako takie potrzebne, natomiast jego baseny mogą się zamienić w morświnarium, czy nie wiem jak to nazwać, rybarium.
Yy, tak, no i trzeba wiedzieć, że Fokarium jest częścią stacji morskiej Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego, która z kolei hoduje, w cudzysłowie, uczy specjalistów od badań morza, ochrony morza, eksploatacji morza, oceanografów.
Że to no,
Stąd popłyną w świat najbardziej chyba ym, wykształcone foki, nie? Na to wygląda.
No tak, tytułów naukowych im, im nie, nie dajemy, <laughs> ale, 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 ale osoby, które się im zajmują, te tytuły tutaj yy, robią i mam nadzieję, że jakość tych specjalistów będzie coraz lepsza, bo w Polsce potrzebni są oceanografowie, potrzebni są biolodzy, ekolodzy morza.
A szkoda, jak im mioda, to i tytuły dawajcie. Pan dla siebie tylko chciałby wszystko. No i bardzo, bardzo potrzebne są foki.
no w końcu jesteśmy nad morzem, no.